Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej wideoprezentacji. Dzisiaj chciałem zaprezentować samochód, który trafia do naszej oferty. Jest to Mitsubishi Outlander. Samochód pochodzi z polskiej sieci dealerskiej. Serwisowany na bieżąco tylko i wyłącznie w autoryzowanej stacji obsługi Mitsubishi. Cała historia do potwierdzenia w serwisie Mitsubishi. Jeżeli Państwo chcą, bardzo chętnie podjedziemy, aby mogli Państwo zweryfikować stan pojazdu. Produkcja 2014 rok. Silnik 2-litrowa benzyna o mocy 150 koni, sprzężona ze skrzynią automatyczną oraz napędem na 4 koła. Przebieg 109 tysięcy kilometrów. Ostatni przegląd, taki większy, odbył się w czerwcu tego roku przy przebiegu 103 tysięcy. Bardzo bogata wersja wyposażenia Intense Plus. Tak jak widzimy tutaj z zewnątrz, auto posiada czujniki parkowania przód i tył, światła LEDowe do jazdy dziennej, światła ksenonowe jako światła mijania, aluminiowe felgi. Także tak autko wygląda z zewnątrz, nie posiada jakichś większych rys, zadrapań, jest naprawdę bardzo dobrze utrzymane. Na samochód wystawiamy fakturę VAT marżą, dlatego nie płacą Państwo 2% podatku PCC. Przepiękny kolor, biała perła. Wygląda obłędnie. Przejdziemy do środka. System keyless, bezkluczykowy. 4 elektryczne szyby, elektryczne lusterka, lusterka składane. Również elektrycznie. Półskórzane fotele. Dokładny przebieg 109 638 km. Auto wyposażone w tempomat, zestaw głośno mówiący. Najwyższy model, jeżeli chodzi o audio, marki Rockford Fosgate. Naprawdę gra to bardzo dobrze. Dwustrefowy klimatronik. Skrzynia, tak jak już wspomniałem, automatyczna. Tutaj możliwość przełączania trybów napędu na 4 koła. Także tak autko wygląda w środku. Pokażę jeszcze z tyłu Państwu kanapę. Tak wygląda tylna kanapa. Dodatkowy atut tego samochodu, myślę, że dla wielu osób może być to bardzo duży atut, to jest to, że samochód jest siedmiomiejscowy. Tutaj mamy schowane dwa foteliki, są normalnie pasy. Tutaj foteliki są schowane. Także jest to auto siedmioosobowe. Aby wejść na tylną kanapę, przesuwa się ten lub ten fotel i się wchodzi. Tutaj mamy od zestawu audio subwoofer. Tylna kanapa z drugiej strony.
Auto jest również wyposażone w kamerę cofania, to za chwileczkę Państwu pokażę. Jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany zakupem, serdecznie zapraszam na stronę internetową używanypewniak.pl. Mogą nas Państwo znaleźć na Facebooku, w wyszukiwarkę wystarczy wpisać Używany Pewniak, a także jesteśmy dostępni na Otomoto pod adresem używanypewniak.otomoto.pl. Podsumowując, Mitsubishi Outlander, wersja Intense Plus, 2-litrowa benzyna, 150 koni, napęd na 4 koła, skrzynia automatyczna, 109 638 km, Salon Polska, pełen serwis ASO. Jeszcze pokażę Państwu książkę serwisową. Za ostatni przegląd posiadamy również fakturę. Już za chwileczkę tylko to muszę znaleźć. Proszę zobaczyć, wszystkie serwisy od samego początku wykonywane tylko i wyłącznie w autoryzowanej stacji Mitsubishi. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.